Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Jestem na budowie drogi ekspresowej S osiem, w związku z tym kask, w związku z tym kamizelka i jeszcze posiadam odpowiednie zezwolenie, które się otrzymuje po przejściu szkolenia B H P w siedzibie Mota Engil w Kępnie. Pan Jakub mnie przeszkolił i teraz chciałem Państwu pokazać węzeł w Wieruszowie. Tu jestem, o, pokazuję w prawo Wieruszów, w lewo Warszawa, Wrocław. Tu jestem na rondzie, którym będziemy mogli dojeżdżać do łącznika i łącznikiem do autostrady. Tam jest zamknięte, tu jeszcze jest to wszystko pozamykane, nie można tutaj wjechać. Są zakłady płyt wiórowych Prospan, tam widzicie Państwo, tam nasza obwodnica i tam po prawej stronie jest ten wiadukt nad torami kolejowymi. Tak, i teraz jeśli można, to przejedziemy się kawałeczek w kierunku węzła. Przejedziemy się kawałeczek w kierunku węzła. Tak. Tutaj mi się udało wjechać, dostać. O. I tak będziemy jechać do Wrocławia albo do Łodzi. E, tutaj za nami jest to rondo. Przejedziemy rondo i skręcimy w lewo na łącznik prowadzący do drogi ekspresowej autostrady S osiem i e, możemy sobie jechać do Wrocławia lub do Łodzi, w zależności gdzie potrzebujemy. E, to jest jeszcze nie oddane do użytku. E, ani ten łącznik, ani autostrada. Oddanie do użytku przewiduje się na dwudziestego pierwszego grudnia. Dzisiaj mamy ósmego grudnia, niedziela, więc nie ma takich, nie ma robót. Jest dzień wolny od pracy, ale niektóre firmy jednak prowadzą roboty ze względu na termin i ze względu na to, że czwartek, piątek był ten huragan, huragan, więc trzeba nadgonić. Tu są ekrany dźwiękoszczelne, żeby mieszkańcom tutaj pobliskich, pobliskiego osiedla nie hałasować. Jest lód, nie jest posypywany oczywiście, bo droga jeszcze jest nieoddana do użytku.
Więc tak będziemy sobie tutaj jechali tym łącznikiem. Już tu jest wszystko gotowe, pasy namalowane, pasy skrajne i pasy, pasy środkowy, barierki. Wszystko jest pięknie, pięknie, jak również płot po prawej stronie, płot po lewej stronie, żeby niepowołane osoby lub zwierzęta nie wchodziły tutaj na ten łącznik, na ten łącznik. No i proszę Państwa, teraz tutaj po dojechaniu do końca łącznika jest skrzyżowanie w kształcie ronda. W lewo mamy na Warszawę, czyli na Łódź, na Warszawę, na Łódź, tak, a prosto mamy na Wrocław. E, czyli tak to wygląda, że, że e, po objechaniu tego ronda, fajnie, że jest to rondo, pięknie, bo to jest bezkolizyjne. Tutaj to skrzyżowanie mogłoby nie być wcale rondo, no ale to już jest nowocześnie zrobione. I na Wrocław to musimy przejechać przez wiadukt, nie? Bo musimy w lewo tam potem skręcić. E, natomiast na Warszawę, na Łódź e, jedziemy sobie tutaj. Ja nie pojadę, bo musiałbym potem cofać się, e, chociaż no zobaczymy. Może mi się uda zjechać na tamten pas. E, nie, nie da rady, bo będzie tutaj barierka rozdzielająca. To mi się nie uda zjechać na tamten pas. Będę musiał jednak wycofać. E, także pojedziemy tutaj, e, zrobimy e, takim e, okręgiem, e, przejedziemy tam w kółko i znajdziemy się na e, autostradzie w kierunku na autostradzie w kierunku e, Łodzi i w kierunku e, Warszawy. No i e, trzeba pamiętać o tym, ci co jeżdżą autostradami, to wiedzą doskonale, co to jest pas rozbiegowy. E, trzeba pamiętać o tym, że na pasie rozbiegowym trzeba rozpędzić samochód, samochód do szybkości takiej, e, wyrównać szybkość do szybkości ta, takiej, jaką jadę wszyscy samochody, wszystkie samochody prawym pasem. Nie wolno z mniejszą szybkością wjeżdżać, bo wtedy można spowodować kolizję i można spowodować wypadek. E, dlatego też ten, tym pasem rozbiegowym trzeba rozpędzić samochód do tej szybkości, no powiedzmy około sto kilometrów i dopiero można zjechać na pas ten e, drogi ekspresowej autostradowy.
To ci, co nie korzystali nigdy, nigdy, to muszą bardzo uważać, bo jest takie no, wrażenie, że żeby nie jechać tak szybko, tak, no, mnie się tak wydawało kiedyś na początku, że no jak, że to za szybko jadę, że trochę wolniej muszę wjechać na ten pas autostradowy, a to nie, to trzeba rozpędzić jednak do tej szybkości sto na godzinę, trzeba na gaz mocno, mocno i wyrównać szybkość z wszystkimi autami, dopiero można w lewo, w lewo skręcić na pas autostradowy. Także tutaj jest ten pas rozbiegowy, rozbiegowy, tam daleko, proszę zobaczyć, ile czasu jest, żeby rozpędzić się. E, tutaj też ktoś sobie przejechał. E, no i tu przejeżdżamy przez ten wiadukt nad autostradą, nad autostradą. I tutaj jest znowu skrzyżowanie za wiaduktem, też w formie ronda. To jest bardzo dobra rzecz, że takie skrzyżowanie jest bezpieczne, najbezpieczniejsze jest skrzyżowanie dróg właśnie w formie ronda. No i w prawo tu teraz widzimy, że możemy pojechać sobie do Wrocławia, prosto na rondzie do Galewic i w lewo do Cieszęcina i Osieka. No i jak pojedziemy do Wrocławia, to sobie tutaj w prawo na rondzie damy kierunkowskaz, żeby zjechać w prawo. Ja tam nie pojadę, bo musiałbym się wycofywać. Tak. No i e, po pokonaniu takiego półkola, to właściwie sto osiemdziesiąt stopni, e, to e, znajdziemy się na pasie rozbiegowym i dotyczy na pasie rozbiegowym e, dotyczy naszej jazdy ta sama, taka sama zasada, że trzeba bardzo mocno się rozpędzić, no bardzo, no, do tej szybkości, którą, szyb-, którą to szybkością jadą wszystkie samochody. Będzie sto na godzinę to sto, sto dziesięć to sto dziesięć, sto dwadzieścia to sto dwadzieścia. I dopiero można zjechać w lewo, bo jak się tego nie przestrzega, to można się dostać pod samochód pędzący z tyłu z dużą szybkością i spowodować wypadek. Tak samo przy zjeżdżaniu, tak samo przy zjeżdżaniu z autostrady też trzeba na pas zjazdowy, wyjazdowy zjechać z pełną szybkością. Dopiero potem na tym pasie wyjazdowym hamować i zwolnić prędkość do tej pięćdziesiąt czy czterdzieści, ile tam jest nakazane. No i tak to wygląda tutaj. Tak to wygląda tutaj. Jeszcze tutaj nawrócę.
Jak będziemy jechać z Galewic, czy, czy z Cieszęcina będziemy jechać, to tutaj napotkamy tą tablicę. O, tą tablicę i informacyjną, i w prawo będziemy jechać sobie do Wieruszowa, Wielunia i Warszawy, prosto do Wrocławia i w lewo do Galewic. No. To tyle, proszę Państwa. Dzięki za uwagę. Na razie. Pa, pa, bye, bye.